Witajcie, kochani. I cóż, jesteśmy przy czwartym czytaniu. Czytaniu informacji na temat Aloisa Irlmaiera. Moim zdaniem największego jasnowidza naszych czasów. Człowieka, który po ciężkiej chorobie został obdarzony niesamowitą intuicją i, um, i obrazowością, i przychodziły do niego obrazy e, bardzo wyraźne, szczegółowe, rzeczy, które działy się w ubiegłym wieku, e, w czasie drugiej wojny światowej i po, w czasie, czasach powojennych. E, informacje na temat Aloisa Irlmaiera są udokumentowane. Bardzo często opisywano, co działo się z, z Aloisem, o jego przepowiedniach, o jego życiu prywatnym w gazetach ówczesnych w Niemczech. Co jeszcze można rzec? No cóż, może po prostu przejdę do czytania i przeczytam Wam historię z życia wzięte o właśnie Aloisie Irlmaierze, spisane i zebrane przez Stefana Berndta, autora książki. Akurat jestem w posiadaniu najnowszego wydania tej książki. Niestety obawiam się, że nie ma tłumaczenia na język polski i nie ma w języku polskim tej książki jeszcze na naszym rynku. Dlatego ośmieliłam się za pomocą tłumacza i mojej e, znajomości już języka niemieckiego i tutaj się też posiłkuję, wspieram informacjami, które już zebrałam na temat Aloisa Irlmaiera. Dodaję, dodaję tak, żeby to miało ręce i nogi i zachęcam Was wszystkich do tego, żeby posłuchać, co takiego Irlmaier zrobił, w jaki sposób pomagał ludziom, jak wyglądały jego odczyty i w jakich szczegółach zaskakiwał ludzi, odpowiadając im i pomagając na pytania. I oczywiście warto podkreślić, że nie pobierał żadnych opłat za swoją pracę. Dlatego zwykłe dziękuję bardzo wystarczyło mu w zupełności. Tym bardziej, że był przekonany o tym, że może stracić właśnie swoje zdolności, jeżeli będzie prosił, upraszał i wymagał, i domagał się pieniędzy. Także taka ciekawostka na temat Aloisa Irlmaiera. A dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj przedstawię Wam historię i już tutaj patrzę na te strony, które sobie przetłumaczyłam. Są to krótkie opowieści. Krótkie opowieści. I każda z nich ma swój tytuł. Na przykład Przyjaciel i złodziej, Błąd rezerwacji, Morderstwo w Stuttgarcie, czy też Wypadek ojca, Lekarz z Salzburga, Nieszczęsny alpinista. To są sprawy, w których Irlmaier odegrał bardzo wielką rolę, ponieważ był w stanie pomóc ludziom. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że mogę Wam przybliżyć właśnie e, sylwetkę <laughs> Aloisa Irlmaiera i to, czym się zajmował, czego dokonał i co przepowiedział, bo wiele osób może uniknąć niekoniecznie takiej przyszłości, jaką jest mu, jaka jest im pisana. Więc warto, warto sobie popatrzeć, poczytać i posłuchać. Zapraszam. Posłuchajcie. Przyjaciel i złodziej. Zainstalowałem system domofonowy dla firmy Irlmaiera na potrzeby budowy studni głębinowej o głębokości prawie siedemdziesięciu metrów. Z tego powodu zostałem w jego domu, aby sprawdzić działanie tego systemu. Alois nie chciał, aby mu przeszkadzano. Gdy to powiedział, zadzwonił dzwonek. Poszedłem do furtki ogrodu. Dwóch młodych mężczyzn czekało przed wejściem na motocyklu. Zapytali mnie, czy jestem Irlmaierem. Ponadto, czy mogliby się z nim jakoś skontaktować, porozmawiać w pilnej sprawie. Dlatego tu przybyli z lasu bawarskiego. Byli bardzo rozczarowani, że Irlmaier nie chciał już udzielać żadnych informacji. Było mi ich żal i Alois też nie mógł się zdobyć na to, żeby ich odesłać z powrotem.
Stałem się więc świadkiem ich troski. Zanim jednak zdążyli się do tego zabrać, Alois powiedział im wszystko, co chcieli mu powiedzieć. Przyglądał się im obojgu przez chwilę, a do jednego z nich powiedział: masz w portfelu pocztówkę, na której widać dom, w którym mieszkasz. Pokaż mi tę pocztówkę. Potem powiedział: a ktoś ukradł ci dwa tysiące marek i dlatego przyszedłeś do mnie. Wskazał na pocztówkę i powiedział: pokój, z którego skradziono twoje pieniądze, znajduje się z tyłu domu i dlatego nie można go zobaczyć. Kontynuował: dostaniesz z powrotem pieniądze. Ofiara chciała poznać od Aloisa opis złodzieja. Nie zrobił tego, tylko poradził im, żeby wrócili do domu i powiedział też, że wszystko ułoży się jak najlepiej. Kiedy chłopcy odeszli, zapytałem Aloisa ze zdziwieniem: dlaczego tak się zdenerwowałeś, gdy usłyszałeś opis złodzieja? To nie jest w twoim stylu. Odpowiedział: nie mogłem tego zrobić, ponieważ złodziej, <laughs> złodziej był jego przyjacielem, który mu towarzyszył do mnie. Mogło dojść do straszliwej walki z użyciem przemocy. Niedługo potem Alois otrzymał list od okradzionej osoby. Powiedział Aloisowi, że cała suma znajduje się w tym samym miejscu i że nie potrafi wyjaśnić, jak to jest możliwe. Łatwe do wyjaśnienia dla tych, którzy wiedzą. Złodzieja przestraszyła dokładność jasnowidza. Obawiał się, że jeśli nie odda pieniędzy, Alois mógłby później podać okradzionemu przyjacielowi szczegółowe informacje o nim. Błąd rezerwacji. Dzięki wizjonerskim radom Aloisa moja siostra dostała pracę jako sekretarka w szkole zawodowej we Freilassing. Szkoła znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie posiadłości Irlmaiera. Dzięki temu miała z nim częstszy kontakt. Po latach przeniosła swoje stanowisko do Monachium. Pracowała jako księgowa. Podczas zamykania miesiąca do rezerwacji wkradł się błąd, którego nie udało się wykryć pomimo wszelkich starań i kontroli. W rozpaczy zadzwoniła do Aloisa, który był w swoim domu we Freilassing. Opisała mu swoje desperackie poszukiwania przyczyn błędu. Alois natychmiast wskazał jej, na której stronie i w którym wierszu może znaleźć błąd w rezerwacji.
Informacje Aloisa były całkowicie poprawne. Uwaga! Znany niemiecki projektant mody i multimilioner Karl Lagerfeld wspominał w kilku wywiadach o jasnowidzu, który przez długi czas był jego doradcą. Pewnego razu, gdy miał podpisać umowę według Lagerfelda, jasnowidz zadzwonił do niego i powiedział, że na pewnej stronie, w pewnym wierszu umowy jest drobny błąd, który jednak w pewnych okolicznościach może mieć swoje konsekwencje prawne. Lagerfeld szukał błędu i go znalazł. Oto kolejna anegdota dotycząca Irlmaiera, która daje wyobrażenie o ogromnych sumach, jakie Irlmaier mógłby zarabiać, gdyby pracował wyłącznie dla bogatych i superbogatych. Oskarżenia, jakoby Irlmaier zarabiał fortunę, pobierając pięć marek od każdej osoby proszącej o poradę, były po prostu fałszywe, mówiąc delikatnie. Zdecydowanie lepszym opisem byłoby chyba całkowicie powiedzieć, powiedzieć, że to całkowicie głupie. Oczywiście są to ostre słowa, ale tę wręcz patologiczną ciasnotę umysłu można w prosty sposób podsumować. Morderstwo w Stuttgarcie. Podczas krótkiej wizyty u Aloisa zobaczyłem na jego biurku zdjęcie przedstawiające popiersie kobiety z podciętym gardłem. Alois powiedział: trochę się spóźniłeś. Detektywi ze Stuttgartu właśnie mnie odwiedzili i zapomnieli zabrać ze sobą tego zdjęcia. Chcieli informacji o mordercy tej kobiety. Najpierw powiedziałem im, że na zdjęciu nie widać, że tył jej czaszki został zmiażdżony. Poprosił także funkcjonariuszy, aby pokazali mu zdjęcie pogrzebu kobiety, które mieli w teczce. Na koniec powiedział im, że mają przy sobie anonimowy list, który zawierał dalsze wskazówki na temat mordercy tej kobiety. Spojrzał na zdjęcie konduktu pogrzebowego i wskazał ostatniego uczestnika. Oto morderca tej kobiety. Opisał również osobę anonimowego autora. Dziewczyna mordercy była właścicielką wartościowego pierścionka należącego do zamordowanej kobiety. Urzędnicy byli pod wrażeniem jasnowidzenia Irlmaiera i powiedzieli mu, że ma rację we wszystkich punktach. Dla policjantów rozwiązanie zagadki morderstwa było łatwym zadaniem. Wygląda na to, że coś tu jednak jest nie tak.
Wygląda na to, że coś tu jest nie tak. Autor Ernst Laduna skontaktował się z policją w Stuttgarcie i otrzymał od Komendy Głównej Policji w Stuttgarcie następujące informacje. Odwiedziłem Irlmaiera w prywatnej misji w związku ze sprawą morderstwa z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Pod tym względem przeczytane przez ciebie komunikaty prasowe są poprawne, jednakże oświadczenia Irlmaiera nie doprowadziły do wyjaśnienia sprawy. Nie uniewinnił żadnego podejrzanego i nie wskazał prawdziwego mordercy. Podczas jednej z wizyt udało mu się posłużyć fotografią zamordowanej kobiety, aby dokładnie wskazać miejsce zbrodni, moment jej popełnienia, a także prawdopodobny czas wyjaśnienia sprawy. Jednak wiele innych wskazówek okazały się całkowicie mylące. Na przykład jakiś czas po mojej wizycie we Freilassing wysłałem Irlmaierowi zdjęcie konduktu pogrzebowego, na którym widać było podejrzanego. Na tym zdjęciu Irlmaier z całą pewnością rozpoznał brata zamordowanej kobiety jako mordercę. Dalsze dochodzenie w tej sprawie wyraźnie wykazało, że brat ten w czasie popełnienia zbrodni przebywał w Essen i nie miał nic wspólnego ze zbrodnią. Warto również wspomnieć, że Irlmaier nie pobierał żadnego wynagrodzenia za swoje działania. Z poważaniem, i tu podpis nieczytelny komisarza głównego. Wspominam o tym tutaj dla kompletności i nie uważałbym sprawy za ostatecznie rozwiązaną, biorąc pod uwagę inne nieścisłości z nią związane. Po bliższym przeczytaniu zauważalne jest to, że zdjęcie konduktu pogrzebowego zostało dostarczone przecież natychmiast, podczas gdy pismo z policji stwierdza, że zdjęcie zostało wysłane później. Historia morderstwa w Stuttgarcie jest przykładem licznych przypadków, w których Irlmaier był pytany o opinię. Był ważnym świadkiem w procesach o zatrucie. Zwykli obywatele również często przychodzili do jasnowidza, aby rozwiązać sprawę kradzieży. I prawie piętnaście procent anegdot Irlmaiera dotyczy właśnie spraw karnych. Wypadek ojca. Mój starszy ojciec mieszkał z moją siostrą. Codziennie spacerował. Podczas jednego z okrążeń został potrącony przez samochód. Moja siostra została natychmiast poinformowana i powiedziała mi o tym telefonicznie. Ponieważ nie byłem pewien co do stanu zdrowia mojego ojca, udałem się do Aloisa. Powiedział mi, że został potrącony przez samochód i że doznał jedynie lekkiego wstrząsu mózgu, siniaków i niewielkiego urazu łydki. Dodał, że stan mojego ojca nie jest poważny i że wkrótce wróci do zdrowia.
Jeszcze raz telefon od mojej siostry potwierdził dokładne słowa Aloisa. Wyniki były dokładnie takie same jak te uzyskane przez lekarzy. Sceptyczny lekarz z Laufen. Mimo że nie wierzył w jasnowidzenie, jednak chciał poznać Irlmaiera, a także zadać mu kilka pytań na temat związanych z pracą zawodową. Poprosił mnie o przekazanie tej informacji. Po umówionym spotkaniu pojechaliśmy do Freilassing. Już podczas powitania Alois prosto w twarz wyznał doktorowi jego błędy i słabości. Prawdopodobnie zrobił to, żeby nim wstrząsnąć i wytrącić go z równowagi. Następnie bez pytania opisał mu swoją sytuację rodzinną i powiedział mu: to, co chcesz ode mnie się dowiedzieć, mogę ci powiedzieć od razu. Ubiegasz się o stanowisko lekarza poza Laufen i nie jesteś pewien, czy to wskazane. Mogę ci doradzić, żebyś to zrobił. To miejsce z dużą fabryką i położone nad rzeką. Będzie się tam tobie dobrze wiodło i odniesiesz wielki sukces. Rozmawialiśmy o przyszłych wydarzeniach na świecie. Kiedy lekarz chciał wynagrodzić Aloisa za jego wysiłki, odpowiedział, że nie może go o nic prosić, bo w przeciwnym razie utraciłby dar jasnowidzenia. Lekarz nie przepuścił okazji, by okazać Aloisowi swoją wdzięczność i podarował mu książkę z dedykacją od wierzącego Tomasza jako podziękowanie. Przepowiednie Aloisa spełniły się również w jego przypadku. Lekarz z Salzburga. Moja żona była leczona ambulatoryjnie w szpitalu regionalnym w Salzburgu. W rozmowie z głównym lekarzem poruszono temat jasnowidza z Freilassing. Moja żona powiedziała mu, że znała go osobiście i że jej mąż również miał z nim wiele wspólnego. To skłoniło go do skorzystania z okazji i skontaktowania się z Irlmaierem. Poprosił mnie o mediację, a potem powiedziała mi o tym żona i spróbowałem umówić go na wizytę u Aloisa. Alois powiedział mi tak: najpierw przyjrzę się temu człowiekowi, zanim obiecam. Spojrzał w dół i opisał mi lekarza, a potem powiedział ostro: nie musisz do mnie go przyprowadzać, on spalił twoją żonę.
Poczułem się zawstydzony i nie potrafiłem wytłumaczyć sobie, co zostało powiedziane. A moja żona musiała poinformować lekarza o odmowie wizjonera. Minęło kilka lat, zanim radioterapia przyniosła efekty i wtedy stało się jasne, jak bardzo Alois miał rację. Uwaga! Jego żona później zachorowała na raka skóry i zmarła. Nieszczęsny alpinista. Jedyny syn szanowanej rodziny rolniczej był wielkim miłośnikiem gór. Każdą wolną chwilę wykorzystywał na wędrówki po ukochanych górach. Jeśli jego towarzysze górscy nie mogli mu towarzyszyć, zaplanowane górskie wyprawy podejmował sam. Pewnego pięknego dnia ponownie samotnie wybrał się w góry, nie informując swoich bliskich o celu podróży. Nigdy nie wrócił z tej trasy. W rozpaczy i przygnębieniu rodzice zwrócili się do miejscowego księdza, wiedząc, że ksiądz znał jasnowidza z Freilassing. Mieli nadzieję, że dowiedzą się od niego, gdzie znajduje się ich syn. Irlmaier opisał dokładnie miejsce, w którym ekipa ratownictwa górskiego mogła go znaleźć. Rodzice mieli nadzieję, że ich syn doznał tylko urazu i nie będzie problemu, żeby wrócił do domu. Niestety, Alois widział to inaczej. Powiedział tak. On zmarł na zawał serca. Było to niewiarygodne. Był przecież młodym, silnym chłopcem. Ale Alois miał rację. Autopsja wykazała niewydolność serca. Chciałbym zwrócić uwagę na jedną szczególną kwestię dotyczącą Irlmaiera. Pomimo jego niemalże niezrównanych zdolności jasnowidzenia i sławy, pozostał on prostym człowiekiem. Był wierny, pokorny, cierpliwy, szlachetny i zawsze gotowy pomagać innym. Okazało się to dla niego niezwykle przytłaczające. Z tego powodu zawsze wahałem się, czy pytać Aloisa o moje życie. Wszystko, co wiedziałem o swojej przyszłości, opierało się na tym, co mi powiedział, nie pytając mnie o to. Uczciwie rzecz biorąc, trzeba zauważyć, że artyści i inne osoby będące w centrum uwagi opinii publicznej również mają problemy z tłumem i grozi im, że zostaną całkowicie odcięci od świata.
Decydującym powodem tego pośpiechu był oczywiście fakt, że Irlmaier nie zażądał żadnych pieniędzy. Ponadto tuż po wojnie setki tysięcy ludzi w Niemczech i Austrii cierpiało z powodu niepewności co do losu swoich wojennych krewnych. I zrozumiałe było, że Irlmaier nie mógł odmówić. Jedna jego rada, a zwłaszcza surowe ostrzeżenie, szczególnie zapadła mi w pamięć. Powiedział tak: nie przekraczajcie Dunaju, żeby się tam osiedlić. Odnosi się to do oczekiwanych wydarzeń na świecie. Widziałem też, jak Alois wykorzystywał swój dar jasnowidzenia do samoobrony, gdy niesprawiedliwość, jaka go spotykała, była zbyt wielka. Odkopywał to, o czym nikt nie miał prawa wiedzieć. Niezbyt przyjemne to było dla zainteresowanych. Mam na myśli dyrektorów finansowych, administracyjnych, których uciszył. Mógłbym jeszcze opowiedzieć wiele interesujących rzeczy o Aloisie Irlmaierze, ale ze względu na dobro osób zainteresowanych i ich rodzin powstrzymam się od podjęcia takich działań. Alois nie pobierał żadnych opłat za swoje usługi i był bardzo zadowolony ciepłym dziękuję bardzo. To już jest koniec opowieści na dzień dzisiejszy. Zapraszam Was, kochani, na następne dni, gdzie znajdę kilka godzin na stworzenie tego typu filmu. Dziękuję Wam za uwagę i chciałabym zwrócić Waszą uwagę na to, że nie ma tu reklam i słucha się płynnie i bardzo fajnie tych treści. Dlatego zachęcam Was do, do tego, aby wesprzeć mój kanał polubieniami, subskrypcją lub postawieniem kawy na Buy Coffee to Wedrussa. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie, jakiekolwiek, cokolwiek możecie. Dziękuję z całego serca. I do usłyszenia. Będziemy, będziemy dalej mówić o Irlmaierze. Dużo jest pytań, dużo jest próśb o pewne sprawy. Oczywiście też e, zrobię live'a z mapą, e, która już istnieje, o której już mówiłam na moim kanale. Jest to mapa, która jest cały czas uaktualniana i nanoszone są informacje, o których mówił Irlmaier i inni. I inni ludzie, którzy czują, wiedzą i coś mogą przekazać. Dziękuję Wam za uwagę. Z tej strony Anna Maria. Dziękuję i do usłyszenia.